Cześć, z tej strony Tomi i dzisiaj zagramy w wyczekanego Brawl Starsa. Na początku otworzymy sobie nowe wydarzenia, a zresztą, jak widzieliście w tytule, dzisiaj będziemy, dzisiaj wam pokażę, jak stworzyć własną mapę i w nią zagrać w Brawl Stars. Zobaczmy, jakie tam są nagrody. Duża skrzynka, bardzo pięknie. Mi to się podoba. Co tam mamy? Nic ciekawego. Patrzcie, wchodzimy tutaj. Edytor mapy. Utwórz nową mapę. Jakąś tam se nazwę robimy. Nie wiem, ja dam e, e, gry. Aha, coś takiego. Sobie wybieramy. No to tutaj to jest. Można sobie edytować. Ale my sobie weźmiemy, nie wiem, czekajcie, pokażę jeszcze raz. No wiecie, tutaj bierzemy, yy, jak pokazuję, gra. Mamy tutaj oto, utwórz. No widocznie musimy zrobić tryb. Może weźmiemy starcie duo. O tak. Tutaj się poładuje i jak widzicie, mamy pustą mapę. Patrzcie. Możemy sobie budować. O tak, o, o. Nie wiem, o tak, o co zrobimy. O, pyk. Tutaj postawiamy jakieś, o, jakieś różne stwory się przydadzą. Nie wiem, a tutaj jakieś porozrzucamy sobie, jak widzicie. Mi się bardzo to spodobało. Można się pobawić, jak się chce. Naprawdę jest fajnie. Polecam wam kiedyś zobaczyć. W takich sytuacjach tutaj możemy wyczyścić mapę. Patrzcie, cofnąć. Możemy też zrobić, czekajcie, o tak. Wyczyszczę tą mapę. Tutaj zbudujemy to. Tylko to możemy zniszczyć. To jest fajne, możemy tutaj zrobić o to. Możemy sobie postawić pyk. Skrzyneczki też są. No widzicie, bardzo fajnie można się pobawić w ten sposób.
Oczywiście. Powiedzmy coś takiego, pyk, tu, pyk, tu. Nie wiem, coś takiego możemy tutaj sobie postawić murek. Bardzo fajne to jest. Da się pobawić. Oczywiście wam to polecam. Pyk, pyk. No widzicie, tutaj coś się nie da. Dziwne. Patrzcie, możemy też sobie ten płotek postawić. O. Mamy o tak. Tutaj jakoś. Pyk. Tutaj może ze skrzynki postawić. Proszę o. Skrzyneczki. No widzicie, fajne rzeczy tutaj są. Możemy to sobie zapisać. I teraz to mamy. Jeśli byśmy chcieli sobie zagrać, musimy najpierw wszystkie o to rozłożyć. Całe to rozłożyć. I te, czekajcie, źle kliknąłem. Mamy zapisane. Teraz trzeba wyjść. I jak widzicie, jest mapa. Bitwa dla znajomych. Oczywiście znajomych w tym momencie nie mamy do grania, więc klikniemy graj i patrzcie, co się dzieje. Patrzcie, co się dzieje. Jesteśmy na tej mapie, widzicie? Nic nie ma. Hmm. Zaraz pokażę. O, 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 już są rzeczy. I to są te dużo, dużo skrzynek. To są te skrzynki, o których, które wam pokazywałem. Czyli to, co wam wystawiłem. Tak się fajnie można pobawić. Nie jestem pewny, czy tutaj pucharki się da wbijać, ale chyba nie. Z tego co wiem. O, pyk. Widzicie, w każdej chwili bot nie jest taki dobry, by wziąć pucharki, więc by nie wziął. Widzicie, czwarte miejsce. Tutaj najważniejsze jest, by się bawić. No widzicie, tutaj trzeba wybrać, opuścić, wybrać sobie jakąś gierkę i coś. Tutaj już tego nie znajdziecie, tylko musicie wejść tutaj, kliknąć edytor mapy. Macie to i bitwa dla znajomych.
Te postacie są fajne. Jest nasza stara Max. Myślę, że zagramy knockout. Gotowi? Jedna gierka na pożegnanie. No jak widzicie, da się pobawić z tą mapą. Jest fajnie. Możecie też przesłać tą mapę i możecie grać z prawdziwymi graczami. Tylko że to, to zależy już od gry, czy zdecyduje się wstawić do grania waszą postać. Znaczy waszą mapę. Upsik. Widzicie, o tutaj to nie jest łatwo. Nie wiem, co to o to chodzi, pierwszy raz gram. Ale przegramy. To raczej było pewne. Ale teraz już mam prędkość, to nie będzie takie łatwe. Nie będzie. Oj, nie będzie. Nie będzie tak łatwo. Nie ma tak. Nie ma tak ze mną. Ze mną takie numery. Nie ze mną, mówię wam. Już jedno zabite. O, pyk. Teraz będziemy atakować. Fartem to się udało. Jednak trzeba przyznać. To było fartem. No i tutaj wygrana w nokaucie. Widzicie, już nam jeden punkt został wbity. Fajnie to wygląda. No i teraz sam na sam. Myślę, że raczej nasz powinien sobie dać radę. Bo to on tutaj ma więcej H P i nadal może uderzać. Tylko że tutaj widocznie ucieka. Jak sami widzicie. El Primo, którego nie powinien się bać. Pewnie się to skończy dogrywką. I raczej to my wygramy. Widzicie obrażenia w dogrywce. Nadal to gra kolega. Nawet fajny, fajny tryb. Można się fajnie pobawić. I przepraszam was, że tak długo nie było odcinków, bo to naprawdę było złe. No więc... Pa, pa!